Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Żywot i bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego Maryi. Audiobook do słuchania stworzył kanał YouTube Ja Katolik. Jezus na puszczy. Gody w Kanie. Pierwsze święta wielkanocne w Jerozolimie. Szatan kusi Jezusa w różny sposób. Szatan nie wiedział, że Chrystus jest Bogiem, uważał go tylko za proroka. Znanym mu było święte życie Jezusa w młodości i świętość jego matki. Maryja nie doznała nigdy najazdów szatana, bo nie mogła być kuszona. Szatan nie mógł znaleźć w jej duszy żadnej słabej strony, którą by mógł wyzyskać, aby ją przywieść do grzechu. Była najpiękniejszą dziewicą i niewiastą, nie miała jednak nigdy świadomie ubiegających się o nią, wyjąwszy w ten czas, gdy miała wyjść za mąż i w tym celu odbywało się w świątyni losowanie za pomocą gałązek. Co do Jezusa, wprowadziło szatana w błąd to, że Jezus nie okazywał względem uczniów właściwej faryzeuszom surowości co do zachowania niektórych mniej ważnych zwyczajów. Uważał go za człowieka dlatego, bo jemu przypisywali winę, że uczniowie jego nie trzymają się litery prawa i nie przestrzegają tradycji. Znając gorliwość Jezusa, chciał go przywieść do gniewu i gorszyć, ukazując mu się w postaci jednego z uczniów jego, to znowu chciał poruszyć jego miłosierdzie, pojawiając mu się jako osłabiony starzec, lub chciał jako Esseńczyk z nim rozprawiać. Raz na przykład pojawił się szatan u wejścia do groty w postaci syna jednej z trzech wdów, którego Jezus szczególnie miłował. Szmerem dał znać o swej obecności, sądząc, że Jezus, zobaczywszy ucznia, rozgniewa się, iż ośmielił się pójść za nim wbrew jego zakazu. Jezus jednak nie obejrzał się nawet. Szatan zaglądał do jaskini, wymyślał rozmaite rzeczy o Janie Chrzcicielu, mówiąc, że podobno się wielce rozgniewał na niego, dowiedziawszy się, że Jezus każe tu i ówdzie chrzcić, co przecież do niego nie należy. Potem nasłał szatan na niego postacie siedmiu czy dziewięciu jego uczniów. Wchodzili oni kolejno do groty, mówiąc, że szukali go trwożliwie i od Eustachego dowiedzieli się o jego pobycie. Prosili go, by nie wyniszczał się tu do ostatka i nie opuszczał ich. Różne uwłaczające mu pogłoski krążą o nim, a przecie nie powinien pozwolić, aby coś z tego przylgnęło do niego. Jezus nie odpowiadał nic na to, jak tylko: odstąp ode mnie, szatanie, jeszcze nie przyszedł czas. Na te słowa poznikały wszystkie zjawiska. Drugi raz znowu pojawił się szatan w postaci pochylonego wiekiem, poważnie wyglądającego Esseńczyka, który z trudem wspinał się na stromą górę. Zmęczył się przy tym tak, że sama, nie wiedząc, kto to taki, litowałam się nad nim. Zbliżywszy się do groty, upadł bezwładny przy wejściu z głośnym jękiem. Jezus nie spojrzał wcale na niego.
Wtedy starzec powstał i rzekł, że jest Esseńczykiem z Karmelu, że słyszał o Jezusie i powodowany pragnieniem ujrzenia go, przybył aż tu, upadając ze znużenia. Prosił Jezusa, aby usiadł koło niego i rozmawiał z nim o świętych rzeczach. Wie on także, co to jest post i modlitwa, gdy dwóch jest razem w imię Boże, łatwiej postępować na drodze doskonałości. Na te wywody szatana wyrzekł Jezus mniej więcej te słowa: idź precz, szatanie, jeszcze nie nadszedł czas. W ten czas poznałam, że to był szatan, gdyż, znikając, zrobił się czarny, a złość piekielna widniała w nim. Śmieszne mi się to wydawało, jak upadł niby ze znużenia na ziemię, a potem jak niepyszny musiał wstawać. Trzeci raz pojawił się u Jezusa w postaci starego Eliuda. Musiał już wiedzieć o przedstawieniu Jezusowi przez aniołów przyszłej jego męki, gdyż w te się odezwał słowa: miałem objawienie, jak ciężkie walki i trudy przyszłego życia przedstawione ci były, i czułem, że nie będziesz mógł ich przetrwać, czterdziestu dni postu także nie potrafisz przebyć. Dlatego z miłości ku tobie przyszedłem jeszcze raz prosić cię, abyś pozwolił mi podzielić z tobą samotność i włożył na mnie część twego zobowiązania. Jezus, nie zważając na kusiciela, podniósł ręce ku niebu i rzekł: Ojcze mój, oddal tę pokusę ode mnie. Szatan znikł natychmiast, zgrzytając zębami ze złości. Po niejakim czasie, gdy Jezus modlił się, klęcząc, przybyło do groty trzech młodzieńców, którzy byli przy nim podczas pierwszej jego podróży z Nazaretu, a potem go opuścili. Zbliżyli się teraz trwożliwie, rzucili się przed nim na kolana i żalili się, że nie będą mieć spokoju, dopóki im nie przebaczy. Niech przyjmie ich na powrót z litości i pozwoli im za karę pościć ze sobą. Obiecywali, że będą mu najwierniejszymi uczniami. Wywodząc takie skargi, chodzili po obszernej grocie z głośnym szelestem. Jezus powstał, wzniósł ręce i pomodlił się do Boga, a zjawiska znikły w tej chwili. W kilka dni później, gdy Jezus znowu się modlił w jaskini, klęcząc, zjawił się szatan, bujając w powietrzu od wschodniej strony groty, kędy nie było wejścia do jaskini, tylko kilka dziur w ścianie. Miał na sobie lśniącą suknię, chciał bowiem uchodzić za anioła. Nie może mu się to jednak udać zupełnie, gdyż światło jego nie jest nigdy całkiem przezroczystym, lecz wygląda jak namalowane, suknie zaś wydają się całkiem sztywne, podczas gdy odzienie aniołów jest lekkie, przejrzyste, powiewne. Przypłynąwszy w powietrzu ku wejściu jaskini, rzekł: jestem przysłany od Ojca Twego, aby cię pocieszyć. Jezus nie spojrzał na niego.
Wtedy pojawił się przy jednym z otworów ze strony całkiem niedostępnej i zawołał na Jezusa, aby się przekonał, że on jest aniołem, bo potrafi unosić się w powietrzu ponad skałami. Jezus znowu nie spojrzał na niego. Rozgniewało to szatana i zrobił ruch, jak gdyby chciał przez otwór chwycić Jezusa pazurami. Widząc jednak, że Jezus i teraz wcale na niego nie patrzy, przybrał swą pierwotną, wstrętną postać i zniknął. Potem przyszedł szatan do jaskini w postaci starego, dziko wyglądającego pustelnika z góry Synaj. Miał długą brodę, a w twarzy wyraz złośliwości i chytrości. Jako odzienie miał tylko skórę, zarzuconą na sobie. Wdrapawszy się z trudem na górę, rzekł do Jezusa, że był u niego Esseńczyk z góry Karmel i opowiadał mu mnóstwo rzeczy o jego chrzcie, mądrości, cudach i o teraźniejszym surowym poście. Nie zważając na swój wiek, wybrał się więc zaraz w daleką drogę do niego, a teraz chce z nim pomówić, bo on sam także ma już wielkie doświadczenie w umartwieniach. Dosyć już, mówił, tego, teraz może i na niego włożyć część umartwień. Te i tym podobne rzeczy wygadywał pustelnik. Jezus popatrzył na niego z boku i rzekł, idź precz, szatanie. Wtem też szatan zczerniał i stoczył się z hukiem na dół w postaci czarnej kuli. Zadawałam sobie w duchu pytanie, dlaczego też przed szatanem zatajona jest boskość Chrystusa. Otrzymałam od Boga wskazówki, tłumaczące mi to, i poznałam dokładnie nieopisaną korzyść, wypływającą dla ludzi z tego, że ani szatan, ani oni sami nie wiedzieli, że Chrystus jest Bogiem, i musieli dopiero nauczyć się w to wierzyć. Ze słów, które mi Pan mówił, zapamiętałam tylko te: człowiek nie wiedział, że wąż, który go uwiódł, był szatanem, więc też na odwrót szatan nie śmie wiedzieć, że ten, który odkupi człowieka, jest Bogiem. Szatan też dopiero w ten czas się dowiedział, że Chrystus jest Bogiem, kiedy tenże wyprowadzał dusze sprawiedliwych z otchłani. Pewnego z następnych dni przybył znowu szatan w postaci znakomitego męża z Jerozolimy. Przyszedłszy przed grotę, rzekł do Jezusa, że przychodzi tu z życzliwości dla niego, gdyż wie dobrze, że posłannictwem jego jest wywalczenie Żydom wolności. Opowiadał mu następnie, co mówią o nim w Jerozolimie i co knują przeciw niemu, a potem rzekł, przyszedłem do ciebie, aby poprzeć twą sprawę. Jestem urzędnikiem Heroda, więc udaj się ze mną do Jerozolimy, tam ukryjesz się w pałacu Heroda, uczniom nakażesz się zgromadzić, a tak będzie można plan ten przeprowadzić. Chodź zaraz ze mną. Wszystko to tłumaczył Jezusowi bardzo rozwlekle. Jezus jednak, nie patrząc na niego, modlił się gorąco.
Po chwili szatan ustąpił, przybrawszy swą postać ohydną, z nozdrzy buchał mu ogień i para, i zniknął. Ponieważ Jezus zaczął łaknąć i pragnąć, przybył do niego szatan w postaci pobożnego pustelnika i rzekł: cierpię głód nieznośny. Proszę cię, daj mi nieco z owoców, rosnących na górze przed jaskinią, gdyż nie chcę ich rwać. Nie poprosiwszy właściciela o pozwolenie, szatan udawał, że uważa Jezusa za właściciela, potem siądziemy sobie razem i będziemy rozmawiali o zacnych rzeczach. Rzeczywiście rosło tam od wschodniej strony groty w pewnym oddaleniu parę fig i drzewa z owocami, podobnymi do orzechów, tylko z miękką łupiną, jak u nieszpółek i jagód. Jezus odrzekł szatanowi: kłamcą jesteś od początku. Idź precz i nie ruszaj wcale owoców. Na te słowa przybrał szatan ciemną postać i uciekł przez górę, siejąc kłęby czarnej pary. Potem przybył szatan także w postaci podróżnego do Jezusa, pytając go, czy nie wolno mu jeść pięknych winogron, rosnących w pobliżu, gdyż uspokajają one pragnienie. Jezus nie odrzekł mu nic i nie spojrzał nawet na niego. W dzień potem usiłował skusić Jezusa, okazując mu źródło wody. Szatan kusi Jezusa sztukami kuglarskimi. Widziałam szatana wchodzącego do groty Jezusa, podającego się za kuglarza i mędrca, a przybył do Jezusa jako do podobnego sobie mędrca, aby mu pokazać, że on także coś umie. Kazał Jezusowi zajrzeć do maszynki, którą trzymał w ręku. Była ona podobna do kuli, lub raczej do klatki. Jezus, nie patrząc niego, odwrócił się i wyszedł z groty. W klatce, którą szatan trzymał, widać było prześliczne krajobrazy, coś na kształt rozkosznego, bujnego ogrodu, o cienistych altanach, świeżych źródłach, pełnego drzew obładowanych owocami i przepysznych winogron. Wszystko wydawało się tak łudząco bliskim, że brała ochota ręką sięgnąć po to, a widok ciągle się zmieniał i coraz był piękniejszy. Gdy szatan widział, że Jezus na niego nie zważa, ustąpił. Była to już dla Jezusa druga pokusa do złamania postu, a właśnie teraz zaczynał odczuwać głód i pragnienie. Szatan nie wie już, za co właściwie Jezusa ma uważać. Zna wprawdzie dobrze proroctwa o nim i czuje, że Jezus ma nad nim władzę, nie wie jednak, że jest Bogiem i Mesjaszem, niezłomnym w dokonaniu swego dzieła. Wprowadza go w błąd to, że Jezus pości, znosi utrapienie, głód, jest ubogim, cierpi wiele i w ogóle okazuje się człowiekiem, nieróżnym co do natury od innych. Oślepia to szatana, podobnie jak faryzeuszów, uważa go jednak za bardzo świętego człowieka i stara się na wszelki sposób przez pokusy przywieść go do upadku. Szatan kusi Jezusa, aby przemienił kamienie w chleb. Jezusa dręczył głód i pragnienie.
Często wychodził przed grotę. Pod wieczór dnia następnego zjawił się szatan, idąc pod górę w postaci rosłego, krzepkiego męża. Z dołu wziął dwa kamienie wielkości małych bochenków chleba, lecz kanciaste, i idąc pod górę, urabiał je w ręku na kształt bochenków. Ze złośliwym wyrazem twarzy przystąpił do Jezusa, a trzymając w jednej ręce kamienie, tak rzekł mniej więcej: masz słuszność, że nie jesz owoców, gdyż one podniecają tylko głód. Patrz! Kamienie te mają kształt chleba. Jeśli jesteś ukochanym synem Boga, na którego zstąpił Duch Święty podczas chrztu, uczyń, aby te kamienie stały się chlebem. Jezus nie spojrzał na szatana, wymówił tylko słowa: człowiek nie samym żyje chlebem. Te tylko słowa słyszałam wyraźnie, nie wiem, czy mówił co więcej. Na to przybrał szatan straszną postać, wyciągnął swe pazury ku Jezusowi, przy czym oba kamienie leżały mu na ramionach i uciekł. Śmiać mi się chciało z niego, że musiał kamienie zabrać ze sobą.